Niektórych dzieci widzą coś takiego pierwszy raz, jak chodzą tu. I patrzą, jak to jest możliwe, że drzewo ma taki kształt, taki materiał jak papier, nie? Ale codziennie w szkole siedzą, piszą na papier i nie mają świadomości, że to było drzewo. Jako dziecko to pierwsze, co zauważyłem, to jest zapach drzewa, nie? Myślę, każdy jak coś jest świeże ucięte i też mieliśmy rodzinę w Austrii, w dolnej, południowej części Austrii i tam jeszcze te drzewo by świeże ucięte i pale zrobili i tak dalej. No i później mój dziadek zrobił małe zabawki dla mnie i wiedziałem, że można coś zrobić ręcznie i pokazywał, jak to zrobić. To znaczy nie tylko dostałem zabawek, też wiedziałem, jak to było zrobione. No to absolutnie mnie fascynował i od tego czasu, myślę, zaczynałem już sam budować moje zabawki. I głównie budowałem statki, ale też samochody, ciężarówki, to wszystko drewniane. Bo mój tata miał warsztat, był kiedyś stolarzem i tam mogłem pracować, trochę się bawić, ale też musiałem pomagać. Miałem narzędzie od mojego tata, pracowałem z tym przez wiele lat i dodatkowo dostałem taki zbiór starych narzędzi, które nie mieli miejsca. One byli schowane pod dachem w jakiejś skrzynce i szkoda tego. A teraz, jak mamy tu jakieś pomieszczenie ekstra, myślałem, no to byłoby fajne po prostu pokazać, jak one wyglądają. Lepiej. W miarę malutko to. I miał rację. Tak można szybko pracować i się organizować. No. Dzieci nie lubią, jak coś tam jest.
To jest od mojego tata. On to ma od jego tata i kiedyś w ogóle tak pracowali, nie? Miał różne, różne grubości. I tak nie, to jest za trudne. I trzeba sobie najpierw wiercić trochę. So, jakiś kawałek. No, i potem dasz śrubę i śrubokrętem do końca, nie? I dlatego to jest. To jest multifunkcjonalne. Funkcjonuje jeszcze jako warsztat. Od czasu do czasu tu chodzę i jakieś dłuto albo piła mogę tu wyciągnąć. Też funkcjonuje już stopniowo jako muzeum. No tu to ma swoja logika. No, na początek są te piły, nie? To jest piła, nie? To jest te piły różnej wielkości, różne rodzaje. I potem są te zaciski drewniane, które w sam sobie są świetna, świetna robota, te gwinty i wszystko, siekiery i tak dalej. I tu jest taki mini warsztat i najważniejsze, oczywiście jak pod nazwą tego muzeum, tu jest jedna ściana dedykowana hebla. Takie heble do dzisiaj są używane w celach artystycznych. Przykład, jak to jest praca restauratorska, nie? Jak masz stary mebel i ktoś chce odnowić tego mebla, no nie wolno pracować w niektórych powierzchniach z narzędziami elektrycznymi, bo one będą kompletnie miał inny charakter. Trzeba mieć oryginalny hebel i potem to będzie oryginalnie wyglądać.
Ja generalnie lubię sam pracować, bo mam spokój, to jest rodzaj medytacja, kontemplacja i rodzą się nowe pomysły. To znaczy masz coś, co przedtem nie było, albo masz jakiś pomysł i wreszcie da się tego realizować. To jest jak z muzyką. Masz melodię w głowie i najpierw spróbujesz sam. I myślisz, o, to byłoby fajnie, jak mam jeszcze inny muzyk. I tak samo tu. Nie jest mój plan, że tu będę do końca życia samotny stać i heblować. To jest kompletnie surrealne. Nie? Oczywiście chcę, że tu są ludzie, młodzi ludzie, dzieci i chcę to pokazać dalej. To jest cel. Drewno to jest dla mnie drzewo, to jest istota żywa. I dla mnie drzewo to jest jeden od najbardziej rozwiniętych istotach na Ziemi. Jest wiele starszy niż człowiek i wędruje na tę planetę w prędkości, że nie uważamy tego. I buduje klimaty i biotopy, które do dzisiaj nie jesteśmy w stanie rozumieć do końca, ale on buduje tego. To znaczy, to jest taka wspólna inteligencja tej biosfery. Tak to rozumiem. Mam wielki szacunek i widzę tam wielkie tajemnice. I jest to bardzo, bardzo inspirujące. Ale też sam ten materiał, myślę, to jest coś, co ma taki zdrowy zapach, ale to jest też czas, tam jest w środku, wieczność w jednej stronie, ale i też, że można wiele, wiele pomysły i marzenia realizować. Albo chcesz budować statek, albo dom, albo meble, albo nie wiem, skrzynkę na coś, obojętne. To jest coś, co rozwija nasz intelekt, umiejętność i rozszerza nasze możliwości. Zobaczymy, czy mamy jeszcze wodę tu. Susza była, ale jest. Jest jeszcze. Ja lubię, jak rzeczy są multifunkcjonalne i odpady są multifunkcjonalne. To są odpady, nie? Od różnych dach.
Parę stare kawałki, parę gwóździ, jeden młotek i powstaje cały świat. Ktoś tu wędruje, chcemy zaprosić ludzi, że tu mogą siedzieć, pić jakieś napoje, to znaczy mineralne <laughs> albo coś, nie? I poczuć niebo. Nasza pierwsza tablica. Musimy pracować na infrastrukturę tego muzeum, nie? Muzeum sam w sobie jest gotowe, ale potrzebne są jeszcze parę fajne tablice, które mieścimy tam na ulicy i droga do naszego domu. Będzie tu stolik, można tu siedzieć, trochę oddychać, po prostu mieć spokój.